Władimir Putin przez lata opowiadał światu o niezwyciężonej potędze powietrznej Rosji. To pod wieloma względami naprawdę nowa maszyna, łatwiej ją kontrolować. Widać to nawet gołym okiem. Jest bardzo niezawodny, to naddźwiękowe pociski i nieustraszeni odważni piloci. Ale iluzja supermocarstwa prysła w mroźnej Syberii, w głębinach jeziora Iwanowa, nad brzegiem Morza Kaspijskiego, w Dagestanie i na niebie Karelii. To wrak myśliwca Su trzydzieści rosyjskich sił powietrznych. Tragiczne zdjęcia, które wyciekły do mediów społecznościowych, pokazują, że zginęło dwóch rosyjskich pilotów. Nie był to jednak atak wroga ani błąd pilota. Przyczyną była śmiertelna gra Putina w rosyjską ruletkę. To z kolei miało doprowadzić do całkowitego zamknięcia wszystkich rosyjskich mostów powietrznych. Teraz myśliwce giną nawet podczas ćwiczeń wojskowe. Śmigłowce nie mogą utrzymać się w powietrzu, a gigantyczne samoloty transportowe rozbijają się o jeziora. Rosyjscy piloci, o których mówiono, że są nieustraszeni, teraz odmawiają wejścia do kokpitu, ponieważ rosyjskie samoloty z powodu braku konserwacji zamieniły się w latające trumny. Zdjęcia, które wyciekły do mediów społecznościowych, nie ograniczają się do tego. Spójrzcie, to jest Rosja dwudziestego pierwszego wieku. Na tym zdjęciu dziesiątki rosyjskich żołnierzy własnymi ciałami przesuwają po pasie startowym ogromny, ważący sto ton samolot transportowy I U siedemdziesiąt sześć. Nie chodzi o technologię supermocarstwa zdolnego do posiadania broni jądrowej. Ten upadek nie jest zwykłym problemem logistycznym ani chwilowym niedoborem części. To awaria organów rosyjskiego lotnictwa wojskowego i cywilnego. Dowody pochodziły z głębi Rosji, z nieba nad Iwanowem. dziewiątego grudnia jeden z największych symboli rosyjskiej potęgi logistycznej został tragicznie zniszczony nie na polu bitwy, ale na własnym podwórku. Antonow An dwadzieścia dwa, największy na świecie turbośmigłowy samolot transportowy i kolosalne dziedzictwo radzieckiej inżynierii, rozbił się w pobliżu zapory Uwockoje niedaleko Iwanowa. Dane OSINT i analizy techniczne ujawniają dwie fatalne prawdy stojące za tą katastrofą: arogancję i bezbronność. Ponieważ ten pięćdziesięciojednoletni samolot był zależny od ukraińskich silników i części, mimo że Rosja nie była w stanie dostarczyć tych silników, kontynuowała loty samolotów zamiast je uziemić. Przyjrzyjcie się teraz uważnie tym zdjęciom, które stały się wiralem w mediach społecznościowych w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To rosyjski śmigłowiec K dwieście dwadzieścia sześć. Czy wiesz, kto siedział w helikopterze, który tragicznie rozbił się w Dagestanie? Najwyżsi rangą rosyjscy inżynierowie, którzy opracowali systemy kontroli naziemnej, systemy diagnostyczne i inny kluczowy sprzęt dla samolotów Suchoj i MiG.
Teraz, dbając o logistykę opracowanych przez siebie systemów, stracili życie z powodu technicznej niedoskonałości pojazdu, którym lecieli. To nie jest sabotaż. To proces kanibalizacji, w którym system sam się pochłania. Ten upadek militarny można ukryć przed opinią publiczną, można go zatuszować jako tajemnicę państwową. Ale piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie dało się ukryć tego, co wydarzyło się na pokładzie samolotu Suchoj Superjet sto linii Rossiya Airlines. Silnik samolotu rozpadł się w powietrzu na oczach dziewięćdziesięciu pasażerów. Obrazy zarejestrowane przez pasażerów w panice i przerażeniu pokazały prawdziwy stan rosyjskiej technologii. Jakież to przerażające. Jesteś zmuszony lecieć samolotem, w którym twoje bezpieczeństwo nie jest zagwarantowane i nagrywasz tę chwilę. Byli jednak ludzie, którzy nie mieli tyle szczęścia, co tych dziewięćdziesięciu pasażerów. Na rosyjskim niebie nie obowiązują już przepisy lotnicze, ale bezwzględna rosyjska ruletka. A w tej grze za spust odpowiada sam Kreml. Upadek rosyjskiego lotnictwa cywilnego i wojskowego jest nieuniknionym rezultatem systematycznego procesu kanibalizmu technologicznego. Na początku sankcji Zachodu rzecznicy Kremla uśmiechali się do kamer, mówiąc: nic nam się nie stanie, zbudujemy własne samoloty. Jednak widok, który wita dziś gości po otwarciu drzwi hangaru, to widok archeologii przemysłowej. Program M C dwadzieścia jeden, który miał być okrętem flagowym rosyjskiej polityki substytucji importu, okazał się kompletnym fiaskiem. Projekt ten, trwający od dwa tysiące dziewiątego roku, utknął w martwym punkcie z powodu braku zachodnich komponentów. Raporty ze stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wskazują, że produkcja seryjna została przesunięta na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, a dostawy opóźnione do dwa tysiące trzydziestego roku, według opinii ekspertów. Proces certyfikacji silnika P D czternaście nie został nawet zakończony. Fabryka w Irkucku jest sparaliżowana z powodu braku wykwalifikowanego personelu i dostaw części. Chociaż Kreml planuje siedemdziesiąt dwa samoloty do dwa tysiące trzydziestego roku, realistyczne szacunki wskazują, że liczba ta nie osiągnie nawet dwudziestu. Nawet chińskie komponenty nie wystarczą, aby wypełnić tę lukę. W tej spirali bezradności Moskwa odkurzyła plany z czasów sowieckich. Metalowe samoloty, takie jak Tu dwieście cztery, Tu dwieście czternaście i Ił dziewięćdziesiąt sześć, które są o trzydzieści lat w tyle za nowoczesnymi standardami lotniczymi, są wprowadzane na rynek pod nazwą nowych samolotów krajowych. dwanaście samolotów ma zostać wycofanych z eksploatacji i oddanych do użytku w latach od dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Nie jest to jednak powrót, a raczej upadek. Te dwadzieścia pięć trzydzieściletnie samoloty to latające muzea wymagające trzyosobowej załogi kokpitu, pozbawione nowoczesnych systemów nawigacyjnych i charakteryzujące się astronomicznymi kosztami utrzymania.
Eksperci lotnictwa cywilnego, a nawet niektórzy odważni rosyjscy piloci szepczą, że używanie tych samolotów do lotów komercyjnych jest równoznaczne z samobójstwem. Powagę sytuacji ilustruje kryzys, którego doświadczyły linie lotnicze S siedem, jedna z największych prywatnych linii lotniczych w Rosji. Firma była zmuszona uziemić znaczną część swojej floty Airbusów A trzysta dwadzieścia, A trzysta dwadzieścia jeden Neo z powodu problemów z silnikami. Samoloty te korzystały z amerykańskich silników Pratt i Whitney, uważanych za jedne z najbardziej niezawodnych na świecie. Jednak z powodu sankcji silników tych nie można serwisować, a części narażonych na wysokie temperatury nie można wymienić. Na najbardziej ruchliwych moskiewskich lotniskach dziesiątki nowoczesnych samolotów z usuniętymi skrzydłami i zdemontowanymi silnikami czekają niczym duchy. Ta flota została zmieciona z powierzchni ziemi. Co je zastąpi czterdzieściletnie radzieckie konstrukcje? Linie lotnicze takie jak Red Wings są zmuszane przez państwo do dodawania tych nieefektywnych samolotów do swoich flot. Nie jest to decyzja komercyjna, lecz narzucenie polityczne. Z technicznego punktu widzenia największym ryzykiem związanym z tymi starymi samolotami jest nie tylko ich wiek, ale także jakość produkcji. Rosyjski przemysł lotniczy utracił zdolność do masowej produkcji lata temu. Samoloty dwa dwieście czternaście produkowane obecnie jako nowe powstają w rzeczywistości z renowacji niedokończonych kadłubów pozostałych po czasach radzieckich. W fabrykach brakuje wykwalifikowanego personelu, ponieważ większość inżynierów została wysłana na front lub uciekła za granicę. Te samoloty wypuszczone w powietrze bez analizy zmęczenia metalu i z pominięciem nowoczesnych procedur certyfikacji bezpieczeństwa stanowią ryzyko dla życia setek pasażerów przy każdym starcie. Ministerstwo Transportu Putina wydało absurdalne oświadczenie siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, twierdząc, że liczba incydentów lotniczych rzekomo spadła o trzydzieści dziewięć procent. Jednak czternastego października niezależne raporty lotnicze ujawniły coś zupełnie odwrotnego. Odnotowano szokujący wzrost liczby wypadków śmiertelnych o czterysta czterdzieści procent. Jednak najbardziej druzgocący cios nadszedł z wewnątrz. Rostransnadzor, Państwowa Agencja Nadzoru, całkowicie zaprzeczyła twierdzeniom Ministerstwa Transportu, ogłaszając, że wszczęła nadzwyczajne kontrole pięćdziesiąt jeden rosyjskich linii lotniczych z powodu alarmujących trendów w zakresie bezpieczeństwa. W przypadku katastrofy lotniczej szanse przeżycia zależą od dotarcia do miejsca zdarzenia w ciągu pierwszych sześćdziesięciu minut zwanych złotą godziną. Jednak w Rosji ta zasada już nie obowiązuje. Ponieważ gospodarka wojenna Putina zrujnowała nie tylko lotnictwo cywilne, ale także system poszukiwawczo-ratowniczy kraju. Najnowsze dane, które otrzymaliśmy i doniesienia, które nawet media przychylne Kremlowi musiały przyznać, ujawniają przerażającą prawdę. Jedna trzecia rosyjskich centrów poszukiwawczo-ratowniczych nie posiada samolotów ani śmigłowców. Wyobraź sobie mapę.
Rosja jest największym krajem świata pod względem powierzchni. Bezkresne lasy tajgi Syberii, nieprzebyte szczyty Uralu czy mroźne lodowce koła podbiegunowego. W tych regionach, jeśli samolot awaryjnie lądował lub rozbił się, ratownictwo lotnicze nie jest luksusem, lecz jedyną szansą na przeżycie. Jednak obecnie na rozległym obszarze rozciągającym się od Kamczatki po Archangielsk nie ma floty ratunkowej, która mogłaby odpowiedzieć na wezwania radiowe. Regiony te stały się de facto strefami zamkniętymi na mapie lotnictwa. Pasażerowie lecący z Moskwy do Władywostoku nie zdają sobie sprawy, że tysiące kilometrów pustki pod nimi są w rzeczywistości ciche jak cmentarz. Jak więc do tego doszło? Odpowiedź leży w kryzysie legitymizacji handlowej reżimu. W Rosji usługi poszukiwawczo-ratownicze są zazwyczaj realizowane na podstawie umów między państwem a prywatnymi liniami lotniczymi. Państwo płaci firmom za utrzymywanie samolotów i śmigłowców w gotowości na niektórych lotniskach. Jednak wraz z załamaniem się rubla, rosnącą inflacją i gwałtownym wzrostem cen części zamiennych system ten uległ załamaniu. W warunkach, gdy inflacja osiągnęła dziesięć procent, a wzrost P K B w dwa tysiące dwudziestym piątym roku spadł do jeden procent, Rosawiacja oferuje firmom absurdalnie wysokie kwoty za te usługi. Na przykład miesięczny koszt utrzymania samolotu A N dwadzieścia sześć lub śmigłowca M I osiem w gotowości wynosi około osiem milionów rubli. Tymczasem państwo oferuje jedynie sześć przecinek trzy miliona rubli. Różnica musi zostać pokryta z kieszeni firmy. I tu właśnie zaczyna się cichy bunt komercyjny. Patriotyczne przemówienia nie są w stanie zatrzeć czerwonych linii w bilansach firm. Prywatne linie lotnicze odmówiły udziału w przetargach ogłoszonych przez państwo w trzynastu różnych regionach. To upokarzający cios dla reżimu Putina. Państwo mówi: ponieś stratę dla mnie. A firmy odpowiadają: nie upadniemy. Ta sytuacja dowodzi, że wojna wywołała kompletny chaos nie tylko na froncie, ale także w mechanizmach działania państwa. Odmawiając podpisywania kontraktów, które nie przyniosą zysku, a nawet doprowadzą do ich upadku, firmy stawiają bierny opór państwu. Co się więc dzieje? Przetargi są unieważniane, posterunki strażnicze stoją puste, a ochrona przestrzeni powietrznej w tych newralgicznych obszarach zostaje całkowicie wstrzymana. Ludzki wymiar tej sytuacji jest przerażający. dziewiątego grudnia w przestworzach nad Iwanowem tragicznie rozbił się jeden z ostatnich i największych symboli rosyjskiej potęgi militarnej. Kreml w panice twierdził, że ten pięćdziesięciojednoletni samolot wykonywał jedynie lot testowy po planowym przeglądzie technicznym. Jednak wszystkie siedem osób na pokładzie zginęło. Zginęły one nie dlatego, że ekipy ratunkowe nie mogły do nich dotrzeć, ale dlatego, że nie było żadnej ekipy ratunkowej. Tego upadku lotnictwa cywilnego i awarii systemu poszukiwawczo-ratowniczego nie można interpretować jako zwykłej niedoskonałości technicznej. To zerwanie milczącej umowy społecznej między Władimirem Putinem a narodem rosyjskim.
Podstawowa obietnica dwudziestopięcioletnich rządów Putina była prosta. Dajcie mi lojalność polityczną, a dam wam stabilność, bezpieczeństwo i nowoczesny standard życia. Ale dziś każdy obywatel Rosji, który spojrzy w niebo, widzi, że ten kontrakt został zrujnowany. Najbardziej fundamentalny obowiązek państwa, jakim jest utrzymanie obywateli przy życiu i ratowanie ich w chwilach zagrożenia, został poświęcony w imię ambicji geopolitycznych. Ta sytuacja jest strategicznym sygnałem, że mocarstwowy status Rosji został podważony. Wyobraź sobie supermocarstwo, które nie może bezpiecznie powitać bohaterów własnego programu kosmicznego. Roskosmos, duma Rosji, z trudem znajduje ekipy ratunkowe, które mogłyby zabrać kosmonautów lądujących na syberyjskich stepach. Państwo, które może wysłać ludzi w kosmos, ale nie stać go na helikoptery, aby zabrać ich z Ziemi, nie jest supermocarstwem, lecz państwem upadłym posiadającym broń jądrową. Spadek liczby turystów zagranicznych o czterdzieści procent do dwa tysiące dwudziestego piątego roku dowodzi, że Rosja jest nie tylko politycznie, ale także fizycznie odcięta od świata. Ruch cargo spadł o siedemdziesiąt dziewięć procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. Stare samoloty nie nadają się do nowoczesnego transportu cargo. To paraliżuje import i eksport, napędzając inflację. Ruch pasażerski pozostający o trzynaście procent poniżej poziomu z dwa tysiące dziewiętnastego roku w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a spadek ten pogłębiający się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku stwarza ryzyko fragmentacji logistycznej kraju. Z perspektywy strategicznej ten kryzys w lotnictwie zagraża również integralności terytorialnej Rosji. Rosja jest jak kraj archipelagowy połączony liniami kolejowymi i lotniczymi. Jeśli samoloty nie mogą startować lub lot staje się zbyt ryzykowny, połączenie między Władywostokiem a Moskwą zostaje zerwane. Władza Moskwy kończy się tam, gdzie jej samoloty nie mogą lądować. Wstrzymanie transportu towarów zahamowało modernizację rosyjskiego przemysłu i ograniczyło rynek konsumencki. Obecnie odległe regiony Rosji skutecznie oddalają się od rządu centralnego. Leki nie mogą tam dotrzeć. Szczepionki nie docierają do nich. Świeża żywność nie dociera do nich. Krytyczne części zamienne, których nie można pozyskać z Zachodu, uniemożliwiają działanie rosyjskich cywilnych fabryk samochodów i maszyn. Oznacza to ogromny wzrost liczby bezrobotnych. Dla Putina logistyka to geograficzny koszmar Rosji. Technologie podwójnego zastosowania, takie jak mikroprocesory, precyzyjne czujniki i urządzenia awioniczne będące mózgami machiny wojennej, muszą być transportowane drogą lotniczą. To zakłócenie w łańcuchu dostaw wydłuży czas konserwacji i napraw systemów uzbrojenia. To bezpośrednio obniży skuteczność operacyjną armii rosyjskiej na froncie.
Kryzys ten dotknął nie tylko Rosję, ale także zaprzyjaźnione kraje, które prowadzą handel za jej pośrednictwem. Giganci technologiczni tacy jak Chiny i Korea Południowa wykorzystywali rosyjską przestrzeń powietrzną i rosyjskie firmy transportowe do wysyłania swoich towarów do Europy, a teraz ta trasa jest zamknięta. Eksporterzy z Pekinu są zmuszeni wysyłać swoje towary znacznie dłuższymi i znacznie droższymi trasami południowymi. Wojna Putina kosztuje więc pieniądze nawet jego największego sojusznika Chiny. A skoro już o sojusznikach mowa, sytuacja stała się tak toksyczna, że nawet ci, którzy chcą robić interesy z Rosją, ponoszą straty. Spójrzmy na R P A. Tylko dlatego, że pozwolili rosyjskiemu samolotowi transportowemu wylądować, narazili się na dodatkowe zagrożenie ze strony U S A, Turcji i Republik Azji Środkowej. Wszystkie są na krawędzi. Putin nie tylko pogrąża własną gospodarkę, wciąga w to bagno każdego, kto próbuje go wesprzeć. Dlatego nie chodzi już o przyjaźń, chodzi o analizę ryzyka. I ta analiza to pokazuje. Robienie interesów z Putinem to ryzyko bankructwa. To ryzyko powoli dusi Rosję, izolując ją od współczesnego świata. Często przytaczany jest przykład Iranu. Iran również latał samolotami przez lata pod embargiem. Sytuacja Rosji jest jednak o wiele bardziej tragiczna. Skala konfliktu w Iranie, trudności geograficzne i ilość zasobów pochłanianych przez wojnę nie mogą równać się z sytuacją w Rosji. Rosja niszczy swoją infrastrukturę cywilną, aby zasilić potężną machinę wojenną. Ten kanibalizm jest nie do utrzymania. W pewnym momencie kluczowe systemy zostaną całkowicie zniszczone. Ciche krzyki pilotów, inżynierów i linii lotniczych są w rzeczywistości zwiastunami zbliżającej się katastrofy. Ten systemowy upadek podważa zaufanie społeczeństwa do państwa znacznie głębiej i trwalej niż porażka na polu bitwy. Tym razem bowiem wróg nie znajduje się na granicy, ale w silniku samolotu, do którego wsiadasz w podwoziu, które się nie otwiera, i w helikopterze ratunkowym, który nie przyleci. Najbardziej bolesnym elementem strategicznej szachownicy jest to, że deklaracja Putina o niezależności gospodarczej przerodziła się w całkowitą zależność od Chin. Rosja zwraca się teraz do Pekinu nawet w kwestii najprostszych części lotniczych. Ta sytuacja pozostawia suwerenność Rosji jedynie na papierze, jednocześnie przekształcając kraj w magazyn surowców i technologiczne państwo satelickie. Politycznie ta słabość wywołuje głębokie wątpliwości co do legitymacji reżimu wśród społeczeństwa. Spodziewany wzrost liczby wypadków w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku może przenieść się na ulicę, podsycając skumulowane wewnętrzne niezadowolenie wobec reżimu. Podczas gdy Putin próbuje łatać dziury, nacjonalizując zagraniczne aktywa, takie jak wełna mineralna, całkowite unicestwienie zagranicznych inwestycji przekreśla wszelkie szanse na przyszłą odbudowę.
Tego upadku lotnictwa cywilnego i systemu poszukiwawczo-ratowniczego nie można interpretować jedynie jako niedociągnięcia technicznego. To zerwanie milczącej umowy społecznej między Władimirem Putinem a narodem rosyjskim. Podstawowa obietnica dwudziestopięcioletnich rządów Putina była prosta. Dajcie mi lojalność polityczną, a dam wam stabilność, bezpieczeństwo i nowoczesny standard życia. Ale dziś każdy obywatel Rosji, który spojrzy w niebo, widzi, że ten kontrakt został zrujnowany. Najbardziej fundamentalny obowiązek państwa, jakim jest utrzymanie obywateli przy życiu i ratowanie ich w chwilach zagrożenia, został poświęcony w imię ambicji geopolitycznych. Ta sytuacja jest strategicznym sygnałem, że mocarstwowy status Rosji został podważony. Wyobraź sobie supermocarstwo, które nie może bezpiecznie powitać bohaterów własnego programu kosmicznego. Roskosmos Duma Rosji z trudem znajduje ekipy ratunkowe, które mogłyby zabrać kosmonautów lądujących na syberyjskich stepach. Państwo, które może wysłać ludzi w kosmos, ale nie stać go na helikoptery, aby zabrać ich z Ziemi, nie jest supermocarstwem, lecz państwem upadłym posiadającym broń jądrową. Spadek liczby turystów zagranicznych o czterdzieści procent do dwa tysiące dwudziestego piątego roku dowodzi, że Rosja jest nie tylko politycznie, ale także fizycznie odcięta od świata. Ruch cargo spadł o siedemdziesiąt dziewięć procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. Stare samoloty nie nadają się do nowoczesnego transportu cargo. To paraliżuje import i eksport, napędzając inflację. Ruch pasażerski pozostający o trzynaście procent poniżej poziomu z dwa tysiące dziewiętnastego roku w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a spadek ten pogłębiający się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku stwarza ryzyko fragmentacji logistycznej kraju. Z perspektywy strategicznej ten kryzys w lotnictwie zagraża również integralności terytorialnej Rosji. Rosja jest jak kraj archipelagowy połączony liniami kolejowymi i lotniczymi. Jeśli samoloty nie mogą startować lub lot staje się zbyt ryzykowny, połączenie między Władywostokiem a Moskwą zostaje zerwane. Władza Moskwy kończy się tam, gdzie jej samoloty nie mogą lądować. Wstrzymanie transportu towarów zahamowało modernizację rosyjskiego przemysłu i ograniczyło rynek konsumencki. Obecnie odległe regiony Rosji skutecznie oddalają się od rządu centralnego. Leki nie mogą tam dotrzeć. Szczepionki nie docierają do nich. Świeża żywność nie dociera do nich. Rosja jest jak kraj archipelagowy połączony liniami kolejowymi i lotniczymi.